Siemanko moi drodzy, trwa teraz w Polanicy Zdrój bardzo znany na polskich podwórkach turniej Rubinsteina, festiwal szachowy Rubinsteina i jest tam też arcymistrzowski turniej kołowy, czyli oprócz tego, że są openy, gdzie grają wiadomo zwykli śmiertelnicy, jest turniej dla czołowych arcymistrzów, w których bierze udział kilku Polaków i między innymi są to Paweł Teclaf i Radosław Wojtaszek. I mamy tutaj starcie naprawdę no pokoleń, bo Paweł to jest rocznik 2003, a Radosław Wojtaszek no to jest rocznik bodajże 87, więc między panami jest, jak dobrze liczę, 16 lat różnicy, ale łączy ich jedno, znaczy no więcej rzeczy, bo są Polakami, ale łączy ich też to, że są oboje mistrzami Polski. Radosław Wojtaszek to wielokrotny mistrz Polski, natomiast Paweł Teclaf to mistrz Polski z tego roku. Także no, taki pojedynek na pewno musi budzić spore emocje. Paweł ma co prawda niższy ranking, ale to nie znaczy, że Radka nie potrafiłby ograć, ponieważ no, nawet w tym roku przecież Radosław Wojtaszek musiał zadowolić się niestety brązem dla niego, a Paweł cały turniej Mistrzostw Polski zwyciężył. Dobrze, partia rozpoczęła się od ruchu D4, co u Radka Wojtaszka jest totalnie standardowym posunięciem, na co Paweł odpowiedział skoczkiem na F6, C4, G6. Widzimy, że Paweł będzie chciał grać systemy z gońcem na G7, zrobić sobie roszadkę i uderzać w centrum. Skoczek wyszedł do akcji i teraz bardzo szybko właśnie Paweł Teclaf postanowił uderzać posunięciem D5 z takim planem, żeby gdzieś tam to centrum mimo wszystko starać się kontrolować. Tutaj nie poszło oczywiście bicie, tylko wyprowadził sobie Radek skoczka i teraz Paweł wrzucił gońca na G7 z takim planem, że w przyszłości będzie chciał tego skoczka jakoś sobie zabrać, no i dzięki temu gońcowi naciskać na centrum białego. I teraz ciekawe posunięcie ze strony starszego z Polaków, H4. W takiej pozycji, gdzie pomyślelibyśmy, że najbardziej naturalne albo grać sobie przez G3, albo przez E3, goniec do akcji, no i ugramy spokojną pozycję, ale nie. To jest też to, co teraz nowoczesne komputery bardzo chwalą sobie, czyli ruchy bandowymi pionkami, nawet jak widzimy w samym debiucie, no bo to jest piąte posunięcie. Paweł odpowiedział spokojnie, posunięciem C6, kontroluje centrum, nie boi się jakichś wjazdów pionem na H5, na co Radek postanowił wybić, poszło bicie i teraz zagrał gońcem na F4. Widzimy, że goniec melduje się na bardzo fajnej placówce, on tutaj ma pod kontrolą, wiadomo, przekątną, a w połączeniu z hetmanem może w przyszłości doprowadzić do wymiany czarnopolowych gońców, co by było jak najbardziej na korzyść białego, ze względu na to, że ten goniec Pawła w tych strukturach jest bardzo cenną figurą.
Skoczek wyszedł do akcji i na to Radek postanowił zagrać teraz E3, no bo widzimy, że już goniec jest wyprowadzony, więc E3 nie zamyka tego gońca gdzieś tam we własnym obozie, tylko już ten goniec może być aktywną figurą. Poszła roszadka i teraz hetman zameldował się na B3 z takim planem, że będziemy już naciskać raz, że na piona D5, a dwa, że no ograniczamy możliwość wyprowadzenia gońca, ponieważ jakby teraz goniec chciał się wyprowadzić, no to po prostu spada najzwyczajniej w świecie pionek, no i jeszcze wisi skoczek, są duże problemy. Dlatego no z tym gońcem na C8 może mieć właśnie młodszy z Polaków pewien problem. Dlatego Paweł nie czeka i postanawia z tym hetmanem walczyć. Zagrał posunięcie skoczek na A5 z takim planem, że teraz jest atakowany hetman, a jednocześnie broniony pionek. A jak będzie gdzieś tam próba ataku na tego skoczka, to ten skoczek ma bardzo piękną placówkę na C4, gdzie będzie mógł się zameldować. Faktycznie hetman atakuje i jednocześnie naciska jeszcze na piona E7, ale to daje Pawłowi czas, żeby zameldować się na polu C4 skoczkiem, gdzie on bardzo pięknie raz, że zamyka linię, którą chciałby mieć biały otwartą dla swojej wieży, no a dwa, że jeżeli ten goniec będzie chciał się uaktywnić i wybijać skoczka, no to mimo wszystko czarny zostanie z parą gońców, co dla wielu graczy jest no jednak sporym atutem strategicznym. I tutaj Radek zdecydował się wybijać. No jest to trochę logiczne, no bo wyprowadza sobie figurę z tempem i będzie miał możliwość zrobienia roszady. Poszło bicie, no ale czarny ma tą parę gońców, jeżeli będzie w stanie to w przyszłości jakoś tą pozycję otworzyć, no to może być ciekawie. Poszła roszadka, mimo że pion jest na H4, no ale w dzisiejszych czasach to już chyba nikogo nie dziwi. I teraz, jako że hetman już odszedł sobie na A3, no to goniec może się wyprowadzić. I wyprowadził się na pole E6, co jest dosyć dziwnym posunięciem, no bo zamyka możliwość no, gdzieś uderzania w centrum pionem z E7, ale mimo wszystko jest to no według kompa bardzo dobry ruch, ponieważ raz, że kryjemy pionka, dwa, że w przyszłości będzie już mogła wieża wchodzić do akcji, a ten goniec, no zobaczycie sami, będzie w stanie pewną podróż pokonać i zająć aktywną placówkę. Teraz starszy z Polaków zdecydował się zagrać gońcem na E5 z takim planem, że ten skoczek jest troszkę uziemiony. Jak on będzie się chciał w jakikolwiek sposób aktywizować, to da to białemu możliwość wymiany czarnopolaków, a w tych strukturach no to zawsze to powinno być na korzyść, no praktycznie zawsze powinno być to na korzyść jednak białego. Czarny tego gońca oddać zazwyczaj nie chce. Teraz poszło posunięcie A5 i widzimy, że gdzieś jeżeli, wiadomo, tutaj na skrzydle królewskim raczej dominować będzie biały, więc czarny, no zgodnie ze starymi szachowymi prawidłami, będzie chciał się rozpychać na skrzydle hetmańskim. Hetman poszedł na A4. Widzimy, że Będzie on starał się przeciwdziałać posunięciu B5. Wieża weszła do akcji i teraz wychodzi kolejny powód, dlaczego hetman zawędrował na A4, bo może on się elegancko wycofać na C2, co jest bardzo dobrym posunięciem. Pionek, widzimy, leci do akcji i jest to kontrowersyjny ruch, no bo jest on niebroniony, można go zbić. Ale obecnemu mistrzowi Polski daleko jest od oddawania materiału za darmo i faktycznie okej, Radek tego pionka wybił, ale to już daje czarnemu pewne możliwości. I teraz poszedł goniec na F5 i właśnie on się teraz uaktywnia. Jest atak na hetmana, coś trzeba z tym fantem zrobić, a nie ma teraz posunięcia E4, no bo już tego pionka można zbić. A wcześniej jak tu skoczek bronił w tej pozycji, no to oczywiście tutaj nie było to możliwe, no bo wchodziło posunięcie E4, bo skoczek z hetmanem bronią pola E4 i dlatego tego skoczka chciał się Paweł pozbyć. I udało mu się to, właśnie skoczek wybił, dzięki czemu Paweł się zaktywizował. Teraz hetman musi odchodzić, ale to już pozwala temu gońcowi zawędrować na E4. I on się ustawi zaraz na tej diagonali i już z nim żadnych problemów nie będzie, mimo że czarny chwilowo stoi tak naprawdę no, bez pionka. Skoczek się cofa, Paweł odszedł gońcem na B7 i teraz następuje bardzo logiczne zagranie ze strony starszego z Polaków. Zagrał skoczkiem na C3, żeby zablokować, wiadomo, izolowanego pionka czarnych i w przyszłości móc go atakować. Paweł zdecydował się mimo wszystko na posunięcie koń H5, co jest trochę kontrowersyjne. Kompek tutaj polecał, żeby grać E6 i no jakoś w tej pozycji próbować działać, no ale gdzieś tam no widzi, obecny mistrz Polski widzi, że musi się z tych wszystkich związań rozplątać, więc zagrał koniem na H5, poszło bicie, odbił to skoczkiem. No i pozycja jest przyjemniejsza dla białych. Komputer wyrzuca 0,6, 0,7 dla białego, no ale cały czas gramy w szachy. Hetman przechodzi, widzimy, że Radek szuka jakiejś aktywności, może w przyszłości będzie mógł naciskać na piona C4. No to Paweł już nie chce być dłużny i kontruje w centrum posunięciem E5, poszło bicie, no i chwilowo Paweł stoi bez dwóch pionów, ale mimo wszystko okazuje się, że to się w miarę trzyma. No niby jest +1 dla białego, ale zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Oczywiście no, czarny nie chce wymieniać hetmanów, no bo to by było dla niego katastrofalne, miałby bardzo słabą końcówkę, więc postanowił wziąć pionka z H4. Skoczek do akcji z atakiem, no to Teclaf się wycofał, na co Wojtaszek zagrał posunięcie E4, żeby gdzieś tam raz, że przyblokować gońca, a dwa, że zaraz będzie mógł się uplacować skoczkiem w centrum i to ten skoczek będzie podparty pionem, coś pięknego. Wieża wchodzi do akcji, skoczek faktycznie się melduje na polu D5, Paweł to bije, ale teraz zobaczmy, jak silne są te piony w centrum. Ten pion jest podparty, ten pion jest broniony, no i te piony mogą w tej partii wiele namieszać. Hetman odchodzi, ale to pozwala już białemu lecieć dalej. Poszło bicie pionka, więc teraz Radek zdecydował się na oddawanie materiału, ale nie za darmo. Te piony idą i są bardzo, bardzo groźne. I teraz poszło ze strony białego posunięcie wieża B1, które jest dobre, ale Kompek mówił, że jeszcze lepsze byłoby wieża C1.
Ponieważ teraz na bicie są takie ruchy jak skoczek na G5 i tutaj nie byłoby widełek. A w tym, co zrobił Radek, jest pewien szkopuł, bo on wygania hetmana, jest to logiczny ruch, ale teraz na bicie nie za bardzo może skoczek wchodzić do akcji, bo już idzie posunięcie C3 i za chwilę będą groziły widły, dlatego w tym wariancie się to nie do końca zgadza. Dlatego hetman wygoniony, poszło bicie i teraz dopycha piona Wojtaszek na pole D7, wieża jest atakowana, więc odchodzi i kolejny dosyć logiczny ruch, Radek wchodzi hetmanem na D5, aktywizuje się i jej zaraz mogą grozić jakieś bicia z dorabianiem hetmana. Hetman przechodzi na pole A4 z takim planem, żeby tego pionka skasować. No, trzeba go jakoś bronić, więc Radek przechodzi wieżą na B7. Skoczek teraz wchodzi do akcji i się aktywizuje, co jest bardzo ważne, no bo on na G7 raczej nic nie robił. No i ten skoczek już na polu E6 ma dużo większą kontrolę nad ważnymi polami w pozycji i jednocześnie blokuje jakieś możliwości w przyszłości nacisków na piona F7. Skoczek idzie o centrum, Paweł zdecydował się to wybić, bicie, bicie. No i co? Mamy taką końcówkę, gdzie nagle cały czas miał pewną przewagę Radek, no a tutaj niby są te zaawansowane piony, no ale materialnie jest pewien problem. No czarny stoi już z pionkiem więcej. Przerzut hetmana. Widzimy, że będzie chciał się przestawiać właśnie obecny mistrz Polski. Poszło posunięcie E6 i tu już są pewne groźby, bo jeżeli te pionki polecą dalej, no to zaraz będą się zamieniać w hetmana. No i to mogłoby oznaczać koniec partii. Więc poszło bicie, ale teraz wieża wchodzi do akcji. Ten pion wisi, zaraz tutaj motywy jakiejś słabości na ostatniej linii mogą się pojawić. Hetman pięknie przeszywa pozycję czarnego, no i robi się gorąco. Panowie grali już na dosyć niskim czasie, no dlatego było bardzo ciekawie. Hetman poszedł na D3. Widzimy, że no teraz oczywiście Wojtaszek bić nie będzie chciał, no bo ta końcówka jest dla niego tragiczna. Stoi po prostu najzwyczajniej w świecie bez dwóch pionów i to się nie może zgadzać. Ale Radek nie jest pierwszym lepszym chłopcem z łapanki, więc się oczywiście na coś takiego nabrać nie da. Odszedł sobie hetmanem i atakuje bardzo ważnego piona z E6. Obronił go Paweł i jednocześnie jest bardzo duża groźba. Zobaczmy, ta wieża zaraz będzie wisieć i jednocześnie jak bronić tego piona. No i są tu bardzo duże kłopoty. Ale wielokrotny mistrz Polski ma na to też rozwiązanie i poszło tutaj naprawdę piękne, genialne posunięcie wieża bije E6. I o co chodzi w tym ruchu? No ktoś by powiedział, że darmowa wieża. I jest to darmowa wieża. Zobaczmy, że piona bić za bardzo nie można, bo teraz już wchodzą takie motywy jak, bo idzie najzwyczajniej w świecie bicie i na takie bicie już jakiekolwiek odchodzenie wieżą, no i zdobycie hetmana. Dlatego tak grać nie można i Paweł zdecydował się tą wieżę zabrać. No i ktoś powie, no totalna głupota, tak? Radek stoi raz, że bez pionka, dwa, że jeszcze stracił wieżę.
A komputer ocenia to na pozycję równą, a nawet forsownie remisową. I to też Wojtaszek znalazł uderzeniem wieża bije na G6. I o co chodzi? Oddajemy kolejną wieżę. Zobaczmy, że no, czarny w sumie nie ma za bardzo wyjścia, bo na takie motywy no to jest po prostu mat. Hetman D4 do widzenia. Tak samo na takie odchodzenie tutaj wieża F6, król odchodzi i tutaj są jakieś maty tego typu. Więc no ten król za bardzo odchodzić nigdzie nie może. Tutaj tak samo będzie matowany, odejście, coś takiego. Więc to bić trzeba. I tutaj nastąpił remis. I dlaczego tutaj nastąpił remis? Tak według mojej gdzieś tam transmisji, tak to chyba nastąpiło. Bo następuje bicie hetmanem i gdziekolwiek król nie odejdzie, to on po prostu będzie dalej szachowany, tu nigdzie nie zwieje, bo pionek kontroluje pole E8. No i na jakiekolwiek szachy, no nie ma jak czarny wykorzystać dwóch wież przewagi, tak? No ale mimo wszystko jest to forsowny remis. Partia zakończyła się podziałem punktów między obecnym i wielokrotnym mistrzem Polski. Także turniej na pewno warto śledzić. Są ciekawe partie, są czołowi arcymistrzowie, bardzo gorące jak na polskie realia nazwiska. Dlatego cóż, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to poproszę łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa.